Witajcie ludeczki, z tej strony SłaWieczny i zapraszam Was na kolejne przygody na moim druidzie w grze Broken Ranks. W tym materiale filmowym omówimy sobie kolejne zlecenie w Alarilu, a mianowicie zlecenie na Raglit. Raglit bierzemy, no, przepraszam, Raglit jest to taki, zaraz Wam zresztą pokażę, jest to coś takiego, o, silny minerał potrzebny Turvillowi. I ten raglit wymieniamy u Turvilla, biorąc u niego zlecenie na jedzonko dla swojego zwierzaczka, dla peta. Gildyjnego oczywiście. Jeżeli ma się gildię i ma się zwierzaczka, to u Turvilla możemy wziąć zleconko, żeby można było czym takiego zwierzaczka karmić. I stoimy sobie tutaj akurat przy wiosce druidów, przy Turvillu i od razu bierzemy. Przyjaciel czy wróg? Przyjaciel. Potrzebuję masę jedzenia. Wiem, że wy, druidzi, wiecie, jak skłonić ziemię, aby dawała plon. I wiemy, i nie wiemy, ale mogę poratować pewnymi zapasami. Jednak nie za darmo. Co jakiś czas w okolicy pojawia się potężny granitowy golem, napędzany przez potężny kryształ raglit. Jest mi potrzebny. Golem zjawia się w jaskiniach blisko powierzchni albo pod mokradłami. Przynieś mi kamień, dostaniesz jadło. W porządku. Wymagany poziom 20. I po tej rozmowie dostajemy zlecenie Raglit. Mamy 15 minut. Mamy na to 15 minut i jest tak. Co jakiś czas w jaskiniach pojawia się granitowy golem. Jego siła życiowa napędzana jest raglitem. Turvill zlecił ci zdobycie tego kryształu, nieważne w jaki sposób. W zamian podzieli się z tobą zapasami jadła. Mamy już raglit, bo chciałem wam go po prostu pokazać. Mamy go w ekwipunku, ale pokażę wam teraz, gdzie mamy iść, gdzie trzeba iść, aby ubić tego właśnie, jak on się nazywa? Granitowego golema. Tak. Wchodzimy sobie tutaj koło wiły do jaskiń pod wieżami. I ten oto granitowy golem respi wszędzie tutaj, o. Tu w tym miejscu, tu od samego wejścia, do skrzyżowania, tu w lewo. Po prostu trzeba go znaleźć. Raglit wziąłem na wszelki wypadek, gdyby nam się nie udało go znaleźć. Idziemy do jaskiń pod mokradłami. Albo tutaj na tym odcinku respi, albo gdzieś tutaj. Tutaj wszędzie może się pojawiać, tu na dole. To są trzy szczurki, które nas blokują. Tu są szczurki, które nas blokują. Może się pojawiać aż tutaj, do kory Augusta. A my sobie pójdziemy naokoło, żeby nas te trzy szczurki nie zaatakowały, bo granitowy golem może też respić tu. Musicie uważać na trójki i dwójki zgniłych drzewców, żeby was nie zaatakowały, jeżeli macie niższy poziom. I sobie szukamy. To są wszystko niestety zgniłe drzewce, więc to nie ma go tutaj.
I po prostu musimy się kręcić w kółko i szukać granitowego golema. Ewentualnie można jeszcze iść sobie spróbować tu, bo on się też pojawia na tym odcinku. Od jaskini do granicy aż tutaj. No ale nie ma go nigdzie. Tylko sobie znowu wrócimy tą samą drogą. Uważamy, żeby nas trójeczka nie zaatakowała. Szukamy. Tutaj nie ma, nie ma, nie ma, nigdzie nie ma. Dobrze, a więc wracamy. Fajnie by było, gdyby się pojawił, żebyśmy go ubili na kanale, bo po to właśnie robimy to zlecenie, żebyście wiedzieli, jak to się robi. No ale często jest tak, że albo ktoś go po prostu zabije, bo on ma to do siebie, że on pojawia się w jaskiniach, nawet jeśli nikt nie wziął zlecenia. On ma jakiś tam czas respienia się, czas pojawiania się i od czasu do czasu się w tych jaskiniach pojawia. Po prostu ludzie go biją po drodze. <laughs> I akurat jak my mamy na niego zlecenie, to ciężko jest na niego trafić. Możemy jeszcze iść... A, tutaj nas trójka atakuje, tak? Nie jestem pewien, czy on nie respi też tam na dole. Ale nie wydaje mnie się, także nie będziemy atakowali tej trójki. Po prostu będziemy się błąkać no w tej we w te. Musimy troszkę uzbroić się w cierpliwość z tego, co widzę. Wracamy więc do jaskiń pod mokradłami. Właśnie na tym odcinku, tutaj wszędzie, tu po lewej, tu na dole. Nie jestem pewien, czy na mapce nie jest to pokazane. Tak, na mapce jest to pokazane, że on respi właśnie mniej więcej w tych miejscach. Mapka jest troszkę niedokładna, ale w przyszłości mają być mapy podziemi. Tak więc... A tutaj chyba się nie pojawia, tu na początku. Nie, to jest strażnik zgnilizny, bo ktoś wziął questik, właśnie robi i pojawiło się questowy strażnik. O, zniknął. Heh. No dobrze. O, już go widzę. Tu się schował granitowy golem. Proszę bardzo. A po prostu klik, atakujemy go. Mówię, czasami się trzeba niestety uzbroić w cierpliwość. No i dobrze. Na razie pan golem stoi. No i nie rzucał jeszcze w nas. O, teraz rzuca.
I zabijając takiego golema, dostajemy za każdym razem raglit. I dzięki temu, o proszę, wszystko nas atakuje, trzeba się uleczyć. O. I dzięki temu, mając raglit, możemy go oddać temu właśnie druidowi Turvillowi, od którego wzięliśmy zlecenie. Także jak widzicie, mamy jeszcze spory zapas 10 minut. Na spokojnie wracamy do Turvilla i oddajemy zleconko. O, wyjdziemy sobie tutaj przez Alavil, koło wiły i wchodzimy do wioski druidów. I tak oto mamy już Turvilla, mamy na sobie raglit, zagadujemy z nim i dajemy wykonałem zlecenie. Otrzymujemy 80 jedzenia w zamian za raglit. Jedzonko wygląda tak, o. Karma dla zwierzaków gildyjnych. I załatwione. Szybkie, łatwe i łatwe zleconko. Oczywiście czasami trzeba się troszkę nabiegać, jeżeli <laughs> nie widać, gdzie respi granitowy golem. Ale jak już zrespi, to po prostu go ubijemy, zanosimy raglit. Turvill zadowolony daje nam jedzenie i w ten sposób kończymy to zlecenie. Mamy 60 minut czekania, bo z każdym zlecenkiem na jedzonko dla peta jest 60 minut do poczekania. A jak wejdziemy sobie jeszcze dodatkowo w eksplorację, to możemy też zobaczyć raglit. Poziom 20 zaliczony. Mamy więc polowanie na wilki, raglit i głębię oddechu zaliczoną ze zleceń. Mamy aż 12 zleceń w Alawilu. Na razie mamy zaliczone 3. Dzięki Turvillowi. I to w zasadzie było na tyle dzisiaj, jeśli chodzi o to zleconko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Szybkie, łatwe i przyjemne. Wiecie już, gdzieś pojawia się granitowy golem, żeby go ubić. No i zalecam Wam, że nawet jak nie bierzecie tego zlecenia, a widzicie granitowego golema, to żeby go tam przy okazji po prostu też ubić, bo zawsze z niego wpada raglit. Za każdym razem. To nie jest losowo, tylko po prostu zawsze jak ubijecie granitowego golema, to wpada Wam raglit. To jest 100% szansa. I ten raglit później u Turvilla, nawet mając go w ekwipunku, możecie wziąć zlecenie i bez latania za golemem od razu je oddać. To jest po prostu taka jakby skrót po prostu, żeby było szybciej, łatwiej i przyjemniej. A póki co to tyle, ludeczki. Dziękuję, że oglądaliście ten materiał filmowy. Zapraszam do kolejnych, zapraszam do lajkowania, do subskrypcji, do oglądania i mam nadzieję, że będziecie kontynuowali podróż razem ze mną. A na razie żegnam się z wami i póki co do zobaczyska, ludeczki.